Dzień dobry, Natalia Barańska, witam Państwa w magazynie miejskim i zapraszam na informacje.
W Kościele katolickim jest to przedłużenie i kontynuacja Niedzieli Zmartwychwstania. Największe święta chrześcijańskie, takie jak Wielkanoc, obchodzi się przez 8 dni, aby móc głębiej poznać tę tajemnicę wiary.
Cieszymy się tą radością, że Chrystus zmartwychwstał, no bo Chrystus, gdyby nie zmartwychwstał, tak jak mówił święty Paweł, próżna byłaby nasza wiara. Stąd właśnie to zmartwychwstanie jest tak ważnym elementem, bo wtedy sensu nabiera również i nasza wiara, no bo jeżeli nie zmartwychwstaniemy, no to po co się męczyć? Kończy się wszystko ze śmiercią, ziemia pochłania, piece krematoryjne spalają, cząstki rozsypujemy i na tym się kończy. Tymczasem nie. Chrystus zmartwychwstał i my zmartwychwstaniemy.
Poniedziałek Wielkanocny to przedłużenie radości wielkanocnej.
To jest jak gdyby drugi dzień, przedłużenie jeszcze tej radości Wielkanocy. <clears throat> A czego dowodem, chociażby w tradycji polskiej, no jest ten słynny śmigus dyngus, prawda? Oczywiście on musi być kulturalny, on nie może być tą bombą, która jest spuszczana komuś na głowę. Niech on będzie, niech to będzie ta tradycja zachowana, ale to jest właśnie ta radość, przedłużenie radości. To tak jak na weselu. Mamy wesele w jeden dzień, prawda? A potem są poprawiny, bo chcemy jak gdyby przedłużyć radość z tego, że powstało nowe małżeństwo, nowa rodzina.
Z punktu widzenia Kościoła katolickiego cały okres wielkanocny, trwający 50 dni od niedzieli wielkanocnej aż do uroczystości zesłania Ducha Świętego włącznie, powinien być świętowany jako jedna niedziela Zmartwychwstania Pańskiego. W praktyce jest to niemożliwe do spełnienia. Wyróżnia się szczególnie oktawę wielkanocną, czyli pierwszy tydzień po święcie, z pierwszą niedzielą wielkanocną włącznie.
W Domu Kultury w Nagawczynie po raz kolejny zostały zorganizowane warsztaty dla seniorów. Tym razem tematem przewodnim spotkania była Wielkanoc i wszystko, co związane jest z obrzędami Wielkiej Nocy, czyli najstarszymi i najważniejszymi świętami dla chrześcijan. Takie spotkania w Nagawczynie stały się już tradycją. Seniorzy spotykają się nie tylko przy okazji świąt, ale w ramach klubu seniora cyklicznie organizowane są panele edukacyjne z zakresu zdrowia, bezpieczeństwa i innych zagadnień dotyczących osób starszych. Mieszkańcy Nagawczyny bardzo chętnie biorą udział w takich warsztatach.
To właśnie dla nich przygotowujemy cały wachlarz, całą ofertę różnorakich działań, od takich działań wyjazdowych do kina, do teatru, na wycieczki, poprzez takie zajęcia stacjonarne, Z zakresu bezpieczeństwa, zdrowia, rękodzieła. Także nasi seniorzy biorą udział zarówno w różnego rodzaju projektach, jak i w takich przedsięwzięciach organizowanych przez Centrum Usług Społecznych.
Wszystkiego po trochu, powolutku poznajemy się na takich warsztatach. Panie poznają mnie, ja poznaję państwa, bo tutaj nie tylko przychodzą panie, dziś akurat mamy same panie, ale panowie również przychodzą na takie warsztaty. Rozmawiamy, wzajemnie tutaj się wspieramy i powoli coś tworzymy. Powolutku panie tutaj się wdrażają w metody i techniki pracy. Współpracujemy razem i na końcu panie z uśmiechem wychodzą z zajęć zadowolone, że samodzielnie zrobiły coś takiego pięknego. Także myślę, że tutaj współpraca i wszystkiego po trochu. Trochę rozmowy, trochę pracy.
Jest tutaj bardzo miła atmosfera, można super porozmawiać ze starszymi osobami. Po prostu jest miło, fajnie można spędzić czas.
Przypomnijmy, że Klub Seniora działa w Nagawczynie od 2017 roku i zrzesza przede wszystkim tych seniorów, którzy aktywnie chcą spędzać czas z innymi ludźmi. Obecnie blisko 50 osób uczestniczy w spotkaniach, imprezach i eventach organizowanych dla starszych mieszkańców tego regionu.
Chyba się to wszystkim podoba seniorom, bo jest nas coraz więcej, się nas zapisuje. No i to są tak, nie można powiedzieć, bo tak od wieku tak już koło 60 do wieku 80 lat. I są takie panie zadowolone. I myślę, że dobrze, że to tak się stało. Tak z takim z początku to bym myślała, co to będzie, jak to z tego co wyjdzie. Ale super wyszło. Z tym, że nam bardzo dużo pani Agata też pomaga, doradza. No bo wiadomo, my jesteśmy, jak to się mówi, ze wsi, panie jak to z gospodarek. No pracowaliśmy w zakładach wszędzie, no ale to już jak się przejdzie na emeryturę, to wnuki, to taki człowiek był, taki okres, żeśmy były jakby wycięte po prostu. Świat dla nas taki na zewnątrz nie bardzo był, bo to zajęcie domem wszystkim i wnukami, i dziećmi i teraz jest tak, już jesteśmy tak dla siebie na luzie. No i nawet są panie, które w życiu nie były w teatrze, teraz żeśmy były i w Rzeszowie, i tu w Śnieżce, i do Rzeszowa też jeździmy. No i spotykamy się z innymi kołami, też jest bardzo fajnie.
Spotykamy się tutaj w klubie seniora no dość często, bo ostatnio to jest bardzo dużo tych zajęć i wyjazdy na basen, też to bardzo dobre w Latoszynie, siarka. No i co, jeszcze zajęcia różne mamy. Bardzo ciekawe.
Działamy, robimy, malujemy, szydełkujemy, różne rzeczy robimy.
Nasi seniorzy generalnie są bardzo czynni, a z czego się najbardziej cieszę, to chyba z tego, że udało nam się zespolić pokolenie wolontariuszy ze szkoły właśnie z seniorami i stworzyć taką więź współpracy. Bardzo się lubią, bardzo chętnie ze sobą współpracują.
A ja z tego miejsca jeszcze chciałam podziękować seniorom za to, że wspierają nasze sołectwo i że zawsze możemy na nich liczyć w każdej sytuacji.
Ogólnie znalazłam się tutaj za pośrednictwem wolontariatu, też punkty do rekrutacji do liceum. Tak samo no, ogólnie kwestia spędzania wolnego czasu razem. No ogólnie raźnie jest tak tutaj.
Zależy nam na tym, żeby starsze osoby nie siedziały same w domu, tylko żeby mogły się rozwijać, spędzać czas z innymi ludźmi, robiąc jakieś ozdoby na przykład, czy tam po prostu rozmawiając z innymi.
Klub Seniora w Nagawczynie jest otwarty na nowe osoby, które chciałyby wspólnie spędzać czas. Każdy chętny może dołączyć do klubowiczów niezależnie od pory roku czy planowanych lub organizowanych zajęć. Założeniem organizatorów jest integracja lokalnego środowiska osób starszych, aktywizacja seniorów, wzajemna pomoc, wspólna zabawa, edukacja oraz twórcza rehabilitacja. W tym roku obchodzimy 550. rocznicę urodzin oraz 480. rocznicę śmierci Mikołaja Kopernika. Z tej okazji konkurs dla dzieci i młodzieży szkolnej pod nazwą Odkryj Kopernika zorganizowała Szkoła Podstawowa nr 6 w Dębicy. W konkursie reprezentacje dębickich szkół zmierzyły się w konkurencjach sprawdzających ich wiedzę oraz zdolności plastyczne, aktorskie i sportowe.
Konkurs jest kontynuacją konkursu takiego gimnazjalnego Przedsiębiorczy Kopernik, który przez kilkanaście lat był organizowany, kiedy właśnie w tym budynku mieściło się gimnazjum. W tej chwili nazwaliśmy go Odkryj Kopernika, żeby dzieciom i młodzieży przybliżyć tą postać, bo większość osób wie, czy większość dzieci wie, kto to był Kopernik, ale nie znają całej jego działalności i mieliśmy za zadanie, czy uczniowie mają za zadanie dowiedzenie się czegoś więcej.
Dzieciaki uczestnicząc w tą, no poznają, kim była postać Mikołaja Kopernika, co ta postać dla nas w współczesności, dla współczesnych znaczy oraz co my możemy z tego Mikołaja czerpać. Ja zawsze powtarzam, że najważniejsza chyba taka idea, ta ekonomiczna, że pieniądz zły psuje pieniądz dobry. Mamy to, ten współczesny świat właśnie bazuje też na tym pieniądzu, żeby dzieciaki sobie z tego zdawały sprawę, żeby wszystko robić po to, aby ludziom się żyło coraz lepiej. Między innymi Kopernik to poprzez swoją działalność ekonomiczną również nam chciał przekazać.
Cieszę się, że te konkurencje, w których dzieci biorą udział, są bardzo zróżnicowane, interdyscyplinarne. Jest to rywalizacja sportowa, konkurs plastyczny, konkurs wiedzy, więc dzieci, młodzież mają możliwość poznać osobę Mikołaja Kopernika w sposób taki zróżnicowany, interdyscyplinarny, a to wybitna postać astronoma, którego dzisiaj wspominamy po 550 latach, a to wybitna postać wybitnego naukowca, odkrywcy, twórcy teorii heliocentrycznej, więc warto po tak długim czasie spojrzeć na takie postaci jak właśnie patron roku 2023 Mikołaj Kopernik. I też dziękuję Szkole Podstawowej nr 6 za organizację tego konkursu.
Konkurs został podzielony na cztery części. W pierwszej portretowej dzieci w sposób artystyczny miały wyrazić osobę Mikołaja Kopernika. W drugiej uczniowie mieli za zadanie przebrać się w stroje z tamtej epoki. Z kolei trzeci etap to konkurencje sportowe, a czwarty to test wiedzy, w którym młodzież mogła wykazać się znajomością życia i pracy Mikołaja Kopernika. Jak podkreślają uczestnicy tej szkolnej rywalizacji, była to dla nich doskonała zabawa i możliwość jeszcze lepszego poznania wybitnego człowieka, jakim był Kopernik.
Jestem zadowolona, że zajęliśmy drugie miejsce, to jest naprawdę bardzo dobrze. I może brakło nam, może nam odrobinkę tego pierwszego, ale drugie miejsce też jest bardzo fajnie. I widziałam innych Koperników, to też byli bardzo fajnie ubrani po prostu jak Kopernik.
Był quiz o bankowości, układanka z wyrazów o Koperniku i bieg slalomem. Przenosząc monety z jednej pufy na drugą.
Organizatorzy mają w planach kolejne takie konkursy, które poprzez zabawę i rywalizację są doskonałą formą edukacji dla młodych mieszkańców naszego miasta i regionu.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie.